Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj mamy czwartek, Wielki Czwartek, w którym wspominamy ostatnią wieczerzę Pana Jezusa ze swoimi uczniami. I w pierwszym liście do Koryntian, w 11 rozdziale, od 23 wersetu czytamy to, co Pan Jezus przekazał Pawłowi. I Paweł napisał tak: Ja bowiem przejąłem od Pana to, co wam przekazałem. Zobaczcie, że Paweł w tym fragmencie mówi, że przekazuje nam to, co przejął od Pana Jezusa. Że Pan Jezus tej nocy, której został wydany, wziął chleb, złożył dziękczynienie, złamał i oznajmił: to jest moje ciało za was wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. Podobnie, gdy było po wieczerzy, wziął kielich i oświadczył: ten kielich to nowe przymierze w mojej krwi. To czyńcie, ilekroć pijecie na moją pamiątkę. Gdyż ilekroć spożywacie ten chleb i pijecie z tego kielicha, ogłaszacie śmierć Pana do czasu Jego przyjścia. W 26 wersecie wyraźnie widzimy, że apostoł Paweł, przekazując Koryntianom i przekazując nam fragment pamiątki wieczerzy, mówi, że ilekroć spożywacie ten chleb i pijecie z tego kielicha. Chleb i picie z kielicha wina, ilekroć to robimy, wspominamy i ogłaszamy śmierć Pana do czasu Jego powtórnego przyjścia. Dokładne zrozumienie tych słów Pana Jezusa wzbudzało i wzbudza wiele kontrowersji w wielu kościołach. Słowa Pana Jezusa wypowiedziane właśnie podczas wieczerzy, tej ostatniej wieczerzy, mają na celu przypomnieć nam, chrześcijanom, uczniom, naśladowcom Pana Jezusa Chrystusa to, co zrobił dla nas na krzyżu. Kiedy sięgamy po chleb, to powinniśmy pamiętać o przebitym, pobitym ciele Pana Jezusa do naszego odkupienia. Kiedy sięgamy po wino, powinniśmy pamiętać o Jego wylanej krwi na Golgocie za nas. Dzięki temu my dzisiaj mamy społeczność z Jezusem i ze sobą nawzajem jako członkowie Jego ciała, którego On jest głową. Dzisiaj w wielu kościołach w Polsce, wielu katolikom będzie wmawiane, że Wielki Czwartek to dzień ustanowienia przez Pana Jezusa kapłaństwa i Eucharystii. Przez wiele lat również w to wierzyłem, bo tak byłem uczony, tak byłem wychowywany, w takiej tradycji żyłem. Jednak, drodzy katolicy, kiedy Duch Święty usunął mi z oczu klapki ludzkiej tradycji i sięgnąłem do Bożego Słowa, poznałem prawdę. Pan Jezus, wypowiadając słowa: bierzcie, jedzcie, to jest moje ciało. Następnie, kiedy wziął kielich i podziękował i przekazał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, to jest moja krew przymierza, która się za wielu wylewa dla przebaczenia grzechów. Podczas ustanowienia wieczerzy nie ustanowił kapłaństwa Eucharystii w myśl doktryny Kościoła katolickiego, ale ustanowił pamiątkę.
Abyśmy do czasu powtórnego Jego przyjścia na ziemię wspominali właśnie to wydarzenie Golgoty. Chciałbym Was dzisiaj zachęcić do tego, żebyście sięgnęli do Bożego Słowa, żebyście pozwolili Duchowi Świętemu na to, żeby otworzył Wam oczy na prawdę, która jest zapisana. Nie dajcie się dłużej zwodzić, oszukiwać, bo od poznania prawdy zależy wasza wieczność, to gdzie ją spędzicie. Sięgnijcie dzisiaj po Boże Słowo, w ten Wielki Czwartek. Otwórzcie fragment, w którym Pan Jezus ustanawia pamiątkę wieczerzy, w której Pan Jezus razem z uczniami zasiada do ostatniej wieczerzy i pozwólcie na działanie Ducha Świętego. Tym bardziej, że myślę, że każdy z nas świadomy jest tego, że zbliża się dzień powtórnego przyjścia Chrystusa. To jest fałszywa nauka o Eucharystii i kapłaństwie, która została zasiana w ludzkich sercach przez diabła. Msza, o której dzisiaj Kościół katolicki mówi, że dzisiaj jest pamiątka ustanowienia mszy, to jest uobecnianie ofiary krzyżowej Jezusa Chrystusa w bezkrwawy sposób na ołtarzu. A Boże Słowo mówi nam o tym, że raz na zawsze została złożona doskonała ofiara w Jezusie Chrystusie. Nie trzeba jej powtarzać, nie trzeba jej poprawiać, nie trzeba jej bezkrwawo uobecniać na żadnym ołtarzu, dlatego że to zostało dokonane i Jezus dzisiaj zmartwychwstały żyje pośród nas i mamy Ducha Świętego, który nas prowadzi. Nie pozwólmy się oszukiwać i nie trwajmy w fałszywej nauce, którą diabeł zasiewa w ludzkich sercach. Uwolnijmy się od fałszu, obłudy i zacznijmy żyć prawdą Bożego Słowa. Radości w Panu. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.